Cześć wszystkim, witam was w 15 odcinku z Harry Potter Mistrzostwa Świata w Quidditchu. Mamy tym razem dziewiątą rundę, prawdopodobnie, czy dziesiątą już? Kurczę, powoli mi się myli. Czemu ten czarny ekran zawsze mam tak długo? Ciekawe, od czego to zależy. Ostatnio myślałem, że to mogłoby zależeć od tego, ile być może mam okienek, które być może gra musi sama jakoś zminimalizować, żeby samemu się wyświetlić. A być może chodzi po prostu o ilość tych okienek. Będę musiał przy następnej okazji spróbować może zamknąć ich jak najwięcej i wtedy zobaczymy, czy będzie jakoś szybciej czy wolniej się pokazywało to menu, ale też chyba nie trwa to aż tak długo. Ostatnio trwało może nawet nie więcej niż 20 sekund, teraz widzę, że chyba trwa jeszcze dłużej. Ciekawe czemu. Kiedyś nam się pokaże to menu, czy nie? Chciałbym już zacząć kolejną rundę. Rozumiem, że poprzedni odcinek był dosyć krótki, bo trwał zaledwie 15 minut. Może troszkę więcej. No ale to wcale nie jest dobry powód na to, żeby mi się menu ładowało aż tak długo. No, dziękuję, w końcu. Już myślałem, że to nigdy nie nastąpi. Dobra, lecimy. Anglia, oczywiście kontynuacja. 2630 punktów. Aha, runda dziewiąta Niemcy, no dobra. Czyli rewanż Niemców. Niemcy. No tak, na ich stadionie czy na moim? Kurczę, jak znowu być na moim, to...
Witam serdecznie! Mówi dla Państwa Ludo Bagman, prosto z Anglii, z Narodowego Stadionu Quidditcha. Dziś będę komentować mecz pomiędzy Anglią a Niemcami.
Znowu.
W dzisiejszym meczu moim współkomentatorem będzie Arnold Bogle.
Znowu te śmieszne zamki.
Dzisiejszy mecz odbywa się na sielskich i nieskalanych terenach Anglii, gdzie znajduje się Narodowy Stadion Quidditcha.
Kurna nie, ci zawodnicy Niemców, jak ja ich nie lubię. Z twarzy. Jak będą jeszcze wykonywać te głupie zagranie specjalnie, to chyba mnie coś trafi, naprawdę.
Rozpoczynamy!
Może ja to skończę jak najszybciej. <laughs> Czyli już lecimy pierwszy punkt.
Hawksworth trafia w sam środek. Czuwam pewną dozę animacji.
Od razu im zabierzemy
Karsten Blee.
ten kafel, jeżeli się uda, no! Poważnie? Tak, oczywiście zabierzcie nam... No, halo! Czy on użył uniku, który tak śmiesznie dziwnie zadziałał?
Avery Hawksworth. Szybkie podanie. Strzela na bramkę. Trafił w sam środek.
Dziękuję za trafienie. O kurczę, jak się zawiódł. Pierwszy raz widziałem tego mężczyznę, interesujące. Czyżby to osoba, która należała do tych tam Niemców, czy coś?
Podał daleko przez pole. Zachwycony umiejętnymi podaniami.
Kurczę, naprawdę, no naprawdę celowałem w prawą obręcz. Czy mi się wydaje, czy w ogóle najbardziej mnie coś trafia, kiedy widzę po raz trzeci z rzędu angielski <laughs> stadion?
Przejął kafel.
Wiem, że mają jeszcze taki jeden fajny stadion, który chciałem zobaczyć, ten taki zimowy fajny.
Fajnie jakbyśmy mogli w końcu zobaczyć ze Skandynawią, bo chciałbym go jeszcze przynajmniej raz na nim zagrać przed końcem mistrzostw. Mógłbym sobie tak wyobrazić dziesiątą rundę. Anglia kontra Skandynawia. I ostatnia w mistrzostwach najlepiej. To było wredne.
Przejmuje wolną piłkę.
Oczywiście moi zawodnicy nic mi nie pomagają.
Błyskawiczne podanie. W środku.
Dobra, no fajnie, że w środek, ale czy kiedykolwiek trafi nie w środek? Czy to jest w ogóle możliwe, żeby zawodnik nie trafił w środek? To jest ciekawe. Wciąż się nie nauczyłem tego? Jak powinno się strzelać? Dobra, ładnie. I o to chodziło. Najbardziej mi o to chodziło właśnie. Ten się cały czas tylko łamie. Dobrze mu tak, niech się załamie najlepiej. Niech już w ogóle Niemcy odejdą z tych mistrzostw.
Ich podania są wyjątkowo efektywne. Trafia w sam środek.
Dobrze, że przynajmniej nie mają zagrań specjalnych na razie. Najlepiej jakby nie dostali żadnych. O, ja jeszcze dostałem, więc świetnie. Od razu zabiorę, pięknie.
Jest bez wątpienia
Tak, to jest dobre zagranie specjalne. I co, oni faktycznie się tak przemieszczają? Przemieszczają? Faktycznie. Tak kręcą się jakby wokół siebie. No to ma sens. Oczywiście, ciesz szybki możesz. A teraz odzyskam swój kafel, być może, tłuczkiem. Najszybciej będzie.
Tłuczek osiągnął swój cel.
No i teraz oni użyli tłuczka, który nic mi nie zrobił, bardzo dobrze.
Hawksworth.
Ładnie. Im lepszy rzut, tym kurczę silniej. I tam cały czas jest ta tęcza, nieprzerwanie. Myślałem, że to nie jest tak, że jak ja, nie wiem, robię odstępy od rundy, nie wiem, może z 2 minuty, to oni jednak będą jakoś tam mieli swoje przerwy dniowe, chociaż coś, cokolwiek. Ale nie, oni też grają od razu kolejne mecze, bez żadnego odpoczynku chwili. Cały czas na tych miotach, pewnie jeszcze w tych samych strojach najlepiej. Dziękuję za tłuczek. Nie, przepraszam, kafel. Mogę do kogokolwiek podać? Nie, no oczywiście, że nie. Oczywiście, że moi zawodnicy wszędzie gdzieś sobie spierdzielili. Najlepiej, żebym sam akcję wykonywał, prawda?
Rzuca na bramkę. Przejął podanie.
Co za cwaniak. Oddawaj kafla. Dawaj go. Dawaj go. Bardzo dobrze.
Szkoda, że znowu była ta sama sytuacja w sumie, która się powtórzyła już wiele razy, czyli ja strzelam do swojego, a i tak odbiera przeciwnik. No dobra. Teraz się zdziwiłem, że trafiłem, naprawdę. Ten kafel przeleciał dosłownie nad obrońcą.
Daleko przez pole. Anglicy najwyraźniej zrozumieli, jak istotną rzeczą są dokładne podania. Precyzyjne manewry. Prosper próbuje zdobyć gola. Will chwyta.
I teraz traf. No.
Odebrał kafla. Czy trafi?
No, do 3 razy sztuka, bardzo dobrze. Ja teraz sobie odbiorę kafla znowu. I oni teraz ode mnie odbiorą kafla swoim zagraniem specjalnym.
Todd wkracza do akcji.
I ja teraz sobie ich kafla odbiorę. No i oczywiście pełna sekwencja zachowana. Szkoda, że strzelił akurat do tej obręczy.
Prosper rzuca na bramkę.
Poważnie? On był za mną, jak mógł odebrać tą piłkę? Dziwne, dziwne. Ale dźwięki dziwne wydają też.
Podaje w lewo.
No przynajmniej trafiam w te obręcze. Ja jak zwykle w sam środek oczywiście też. Warto o tym nie zapominać, że moi zawodnicy cały czas trafiają w sam środek obręczy. Nigdy w jakiś kąt, w sam środek. O, teraz nie trafił w środek. Komentator nic nie powiedział. Interesujące.
Podanie.
Te prymitywne uniki, które nawet nie są unikami. Pięknie, już nawet czuję, kurczę, to trafienie. Ciekawe, czy jakbym grał na konsoli, to czy byłyby jakieś wibracje w PlayStation 2. Kurczę, nie pamiętam, czy w ogóle PlayStation 2 miało jakiekolwiek wibracje w padzie? Oj, nie, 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 nie chcę, żebyście używali tego zagrania specjalnego, ani trochę. Już wolę sobie popodawać do swoich. O nie, źle jest bardzo. Odbierz tego kafla, bo będzie źle. Odbierz tego kafla. Dobrze.
Glockenspieler znów atakuje tłuczkiem. Ścigający
To było żałosne. Moi obrońcy nawet nic nie mogli zrobić. Po prostu sobie latali.
Podał daleko przez pole. Ta drużyna podaje kafla z wykluczoną precyzją. Przekazuje. Podaje w ich wykonaniu.
Podałem do tyłu, to czemu on się podał ten kafel do przodu? Nie! Znowu będzie to dziwne zagranie specjalne, którego nie lubię najbardziej w tej grze.
O tak, patrzcie na to. Bęc. Nikt, nikogo to nie interesuje, co tu się dzieje. Teatr na stadionie, teatr na stadionie. Patrzcie, i jeszcze oklaskują ich, jak latają na tych miotłach i oklaskują ich. I oni latają, i oni dalej ich oklaskują.
Fosfer, Hawksworth. Długie podanie przez pole. Flitney rzuca.
I jeszcze straciłem ile tego paska. Kurczę jego. Już liczyłem, że to będzie krótka gra.
Zgubił kafla.
Ale nie, oni musieli przedłużyć ją jak najbardziej. Chociaż wiedzą, że i tak przegrają.
Hawksworth. Strzela. Nic dodać, nic ująć.
Przez chwilę już myślałem, że mój własny zawodnik <laughs> zatrzyma tego kafla i nie trafi w obręcz. To by było już naprawdę zabawne. Dziękuję bardzo. Darmowy kafel dla mnie.
Fosfer. Błyskawiczne podanie. Hawksworth przekazuje.
Myślałem, że ktokolwiek będzie za mną, jak oni tak lubili za mną się znajdować. A teraz nie było nikogo. Ile w ogóle tu moi gra? Mam wrażenie, jakby było ich naprawdę malutko.
Hawksworth, Fosfer,
Naprawdę chciałem celować do innego. To nie moja wina, że trafił akurat tam, gdzie był bramkarz.
Ała! Przejął podanie.
Ała! Co ci się stało? Robak cię ukąsił?
Fosfer trafił w sam środek.
Może go też zabolało? Jakoś poczuł ten ból. Zagranie specjalnej drużyny. Super. Dawać teraz tego kafla. Może ja najpierw wykorzystam sobie z tego. Sobie skorzystam. No i to było złe. To było bardzo złe. Nie! Nie było doskonałe! Co za debil. No, ja nie mogę. Co za... Ten komentator to po prostu chyba nie ma pojęcia, co się dzieje na tym stadionie i po prostu nie wiem. Założy pewnie okulary, w których widać, że niby ma otwarte oczy, ale wcale nie. I tylko udaje, że wie, co się dzieje. A mu tam na ucho może druga komentatorka mówi, gdzie ten kafel leci. To by tłumaczyło nawet opóźnienie między tym komentowaniem. Pałkarz. Totalnie nie rozumiem tego. No i fajnie, że przeleciałeś przez ten kafel. Bardzo dużo dodało, naprawdę, wiesz.
Błyskawiczne podanie. Zgubił kafla. Podaje.
Zgubił kafel.
Aldridge ponownie atakuje rywali.
O, teraz dobrze wyszło.
Fosfer. Szybkie podanie. Każdym razem jest w stanie podać kafla do kolegów.
Ajajaj. O, dawaj tego kafla, dziękuję.
Długie podanie przez pole.
Chciałem do tamtej obręczy. No, smutne to jest trochę. A może moi zawodnicy po prostu nie potrafią czasem aż tak daleko rzucić, jeżeli to nie jest jakieś specjalne zagranie. Nie chcę mieć znowu sytuacji, że będę miał 400 punktów tak totalnie z dupy. <laughs> To nie powinno w ogóle tak to wyglądać. Dobrze, że Quidditch tak rzadko występował w Harry Potterze, w sumie tylko w pierwszej i drugiej części. Znaczy, lepiej, że zrobili oddzielną grę, niż cały czas miałoby to polegać na czymś takim dziwnym, śmiesznym. Nic dodać, nic ująć, dokładnie tak. Dobra, już prawie ten pasek mamy zapełniony. Teraz wystarczy na luzie, parę razy do siebie podawać. To było bez sensu. Może podlecę trochę szybciej. No, podaj. No tak, oczywiście. Jak żeby inaczej. Oj. To był zły pomysł, żeby spróbować strzelać w ogóle w tym momencie. Ale oni muszą mieć słabe te miotły, bo dosyć wolno w sumie latają na nich. Ej, no teraz od samego początku sterowałem w lewo, to czemu? Oczywiście rzucił w obrącz, w której był obrońca. A może to też jest jakieś rzucanie kością? Czy rzuci tam, gdzie jest obrońca, czy nie? To by tłumaczyło bardzo, bardzo, bardzo dużo rzeczy. Dziękuję bardzo za piękne trafienie. Dobra, jeszcze raz odbierzemy sobie swojego kafla. Ojej, co tu się stało dziwnego? LOL? LOL? Czy wy to kurna widzieliście? Znaczy, jeżeli, nie wiem, nie słuchacie tylko, no to mogliście nie widzieć, a jeżeli oglądacie, to mogliście zauważyć. Co to było? W ogóle niby mój zawodnik tak przyspieszył, ale potem gdzieś się tam teleportuje po lewej i obrońca, kurna, też się teleportuje do odpowiedniej obręczy, żeby obronić. Magiczne rzeczy. Przejął podanie, przejął kafel. A może odebrał też, może być. O! Niech to. Pięknie. No przecież do siebie podałem, no halo. Do swojego, znaczy zawodnika, pomocnika, kolegi.
Dobra, jakby teraz to obronili, to by było naprawdę śmiesznie. Obrońca tam z ich drużyny prawie nie ogarnął. No i już mamy prawie blisko nasz pasek. No i jeszcze parę sekund. W lewo, w lewo, w lewo. Dobrze. O to chodziło właśnie. Kolejne dla nas. Możemy mieć zagranie specjalne, ale czy warto? Czy jest prawie koniec?
Przerywa podanie. Przerzuca.
W sumie chciałem, żeby już tymi podaniami to dokończyć.
Szybkie podanie.
O to chodziło właśnie. <laughs> I tak mniej więcej będzie wyglądała właśnie nasza gra w kolejnych mistrzostwach. <laughs> Będziemy sobie tylko podawali. No może trochę przesadziłem teraz, ale kurczę, już była sama końcówka, nie chciało mi się nawet zrobić tego zagrania specjalnego. Kurczę, ale by było fajnie, jakby to już runda 10 była ostatnia. Jakby to była ostatnia runda, to by było też spoko całkiem. O! Łatwe. Ej, no teraz łatwo dosyć doleciałem do tego znicza, a i tak się włączyła cutscenka, jakbym ledwo do niego doleciał.
Anglicy zwyciężają. Jestem pewien, że dziś wieczór Anglia będzie hucznie świętować swoje zwycięstwo.
Oni to świętują przez parę sekund. I odblokowałem błyskawicę, bo to jest 50. nasza karta. Super. 400 punktów do 20. No jak zwykle nasz przeciwnik więcej obron od nas, bo jak żeby inaczej, my mamy zawsze prawie same zera przy nich. Zapis gry zakończony. No i fajnie, runda 9 dla nas zakończona powodzeniem. 3030 punktów. I z Hiszpanią poważnie? Nie no dobra, w sumie z Hiszpanią jeszcze nie walczyliśmy, więc... A może nóż będzie ich stadion narodowy? Byłoby całkiem spoko. Tak szczerze. Jak będzie stadion narodowy w Hiszpanii, to ja się naprawdę ucieszę. Bo już szkoda mi naprawdę cały czas być na tym stadionie angielskim.
Udaj się do Hogwartu.
Trochę to nudne. No wiem, że powtarzam to słowo dosyć sporo razy, ale naprawdę przesada. Cały czas na tym samym stadionie. Gdzie mamy mistrzostwa świata. Więc powinny być różne chyba stadiony. No nic. Chyba i tak lepiej niż jak w czwartej części Harry'ego. Kiedy to mistrzostwa odbywały się chyba w jednym miejscu. Chyba że to też był tylko jakiś tam jeden mecz. Chyba się za mało znam na tym uniwersum. Dobra, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Liczę, że będziecie oglądać kolejne. Chociaż, czy szczerze mówiąc liczę, że będziecie faktycznie oglądać je, skoro mamy prawie to samo co chwilę.
Chyba powinienem, chociaż z takiego punktu widzenia obiektywnego chyba nie. Ja sam chciałbym skończyć tę grę jak najszybciej, ale może jak na razie skończmy po prostu dzisiejszy odcinek. Na razie.